Ale piękna pogoda w tym naszym Tokio, cudnie.
Pani kochana, gdzie jest ten śnieg? Ja pierdolę.
Panie, panu się regiony Japonii popie... Gdzie to tutaj w Kanto? To tam! Hokkaido, Tohoku! Człowieku! 4 lutego spadło w miejscowości Obihiro 120 cm śniegu w ciągu 24 godzin, więc no jest to rekordowa liczba i tak zasypało Hokkaido. I nie jest to nic dziwnego, bo Hokkaido, jak i Tohoku, słyną z ciężkich zim. Japonia leży w trzech strefach klimatycznych. Hokkaido leży w strefie umiarkowanej, chłodnej, co daje właśnie takie ciężkie, śnieżyste zimy.
A wyspa
Honsiu to klimat umiarkowany, morski, czyli że jest zimno i masz cztery pory roku, ale ogólnie to tak śnieg to raz na milion lat. No i najprzyjemniejsza część Japonii, czyli nasze tropiki Ryukyu. Ryukyu, czyli Okinawa, Amami Oshima, który leży w klimacie subtropikalnym. Gdzieś spadł śnieg i zasypało, to nie znaczy, że calutka Japonia jest zasypana, bo jak widzicie, wiosena, wiosena, wiosena.